Siedzimy teraz na lotnisku w Oslo. Udało nam się przetrwać tutaj już jakieś dwadzieścia godzin. <laughs> Minęło szybko, nie było aż tak źle. Zostały nam cztery godziny do lotu, a lecimy do Kataru, do miasta Doha, czyli do stolicy Kataru. Teraz nie sięgał. Tym lecimy.
Jaki wielki ten samolot jest.
Missus Christopher, hello, how are you? Mister Pure, this way.
Yes, very good, thank you. Okay, of course. To tu. To jest nasze miejscówki na najbliższe osiem godzin, jo? Ekrany multimedialne. Taki mały smartfonik, ale jest na kablu, żeby go nie zakaszubić.
No trochę wygodniej niż w Ryanairze.
Dings na wieszak, to jest ssanie. <laughs> Ssanie. <laughs> Ssanie do samolotu. <laughs> Mamy dobry widok za oknem. To skrzydło. Klikamy English. U, entertainment.
Nie wiem, kiedy mówi po angielsku, kiedy po arabsku. Nie da się tego rozróżnić.
Precelki o smaku cebulowym. Jedzenie chyba jest limitowane, ale picia jest, jest duży wybór alkoholiku, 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 alkoholicznych wypitków.
Rizzy busy salad, <laughs> cokolwiek to jest.
Pani tam nalewa komuś winko.
Jak dają, to bierz, jak biją, to uciekaj. U nas będzie trzydzieści jeden stopni tylko w nocy, musimy wziąć sweterki.
Ej, dobra, już nic nie widać, już lądujemy, już jesteśmy nisko.
To jest taka temperatura. Myślałam, że stoimy przy jakimś grzejniku.
Nie, nie, nie.
Nie wierzę.
No i wylądowaliśmy w naszym pokoju pięciogwiazdkowym typu Superior. Soraya Corniche Hotel. mister Piotr Markiewicz. <clears throat> Ze śmieszniejszych rzeczy to jest w kiblu jest co? Domofon. Po co w kiblu domofon? Nie wiem.
Patty, jakie były twoje pierwsze wrażenia z Kataru?
Kojarzycie taki moment, jak jesteście na basenie, na którym jest sauna? Wchodzicie do sauny, jest bardzo gorąco, bardzo gorąco. I taki pierwszy moment, jak się z niej wychodzi i jest jeszcze wciąż mega gorąco i do tego capi chlorem. To właśnie tak jest w Katarze, cały czas i nie da się od tego uciec.
Jeżeli chodzi o ruch pieszych, to jest on sprowadzony do absolutnego minimum, ponieważ wszyscy mieszkańcy poruszają się samochodami z klimatyzacją i chodniki do czteropasmowej jezdni wyglądają tak. Ten rak wyżera twarz tego pana. Postanowiliśmy zrobić odwrót z promenady na pasaż ze sklepami z tego względu, że nie mamy żadnego filtra, w sensie kremu z filtrem, żeby się posmarować, a wspólnie z Patty stwierdzamy, że jest zdradziecka pogoda, bo niby smaży, niby jest ten piasek w powietrzu, ale jednak bardzo smaży. W związku z czym idziemy do pasażu sklepów. Widzę przed sobą fontannę, chyba wsadzę tam łeb. Kupiliśmy w supermarkecie ogromne ilości płynów.
I krem do smarowania.
Go-, godzina, godzina trzynasta eee, i krem do smarowania, żeby, żeby się nie, nie strzaskać na wiór. Znowu wychodzimy w słońce, w ogóle śmierdzi tutaj takim starym śmieciem i jest tak nieatrakcyjnie ogólnie poza, poza taką główną promenadą to jest po prostu brzydko, spójrzcie tylko.
Wyglądamy jak mokre kurczaki, przemęczone mokre kurczaki, ale czas na kilka słów wyjaśnień, co my w ogóle w tym Katarze robimy.
Przyjechaliśmy tu jako tak zwany stopover, dlatego że w toku poszukiwania możliwości transportu do Tajlandii.
W terminie, w którym akurat my y, chcieliśmy lecieć, a warto powiedzieć, że jeszcze nie ma szczytu sezonu turystycznego, ale za chwilę się zacznie. Szukaliśmy w ogóle lotów tydzień czy dwa tygodnie przed wylotem. E, I mniej więcej ceny kształtowały się tak, że za wszystkie bilety tanich linii lotniczych musielibyśmy zapłacić około dziewięćset złotych do tysiąca, z czego wiadomo, że taki bilet nie ma ani wyboru miejsc w cenie, ani nawet bagażu rejestrowanego. Zrobiliśmy przerwę na jedzenie, a teraz zabieramy Was w cień do palmy, bo nie możemy wytrzymać już w tej klimatyzacji. Zaraz dokończymy, co mamy do powiedzenia o Qatar Airways. Idziemy.
I specjalnie wybraliśmy opcję, która trwa trzydzieści trzy ponad godziny i ma dwadzieścia i pół godziny przesiadki w mieście Doha. Specjalnie dlatego, że chcieliśmy to miasto zobaczyć i zwiedzić trochę Katar. Kiedyś było tak, że Qatar Airways osobom, które mają przesiadkę powyżej dwunastu godzin, zapewnia hotel za darmo, daje bon na jedzenie, jeszcze transfer do hotelu i z powrotem na lotnisko. Teraz jednak jest troszkę inaczej i można się ubiegać o darmowy hotel tylko wtedy, kiedy twoja przesiadka trwa powyżej dwunastu godzin i nie masz żadnej innej opcji. A że tego dnia było mnóstwo innych lotów do Tajlandii, to musieliśmy rozwiązać to inaczej.
Wciąż do końca roku funkcjonuje tak zwany program Discover Qatar ze stopoverem. Stopover w Katarze, czyli bierzesz lot do Tajlandii z przesiadką w Doha, dopłacając mniej niż pięćdziesiąt złotych na łebka do pierwotnej wartości biletu, Qatar Airways dopłaca ci do jednego noclegu w pięciogwiazdkowym hotelu i kilkunastu godzin czasu dodatkowych na zwiedzenie Dohy, ponieważ otwierają się mocno na turystykę i chcą promować tutaj bardziej ruch, ruch turystyczny, dlatego to tak wygląda, no i skorzystaliśmy.
I z tego co wiem, można zostać tutaj do czterech dni chyba. No i oczywiście najważniejsze jest to, że w cenie biletu Qatar Airways dostaliśmy trzydzieści kilo bagażu rejestrowanego, bagaż podręczny, cztery posiłki i do oporu picie ciepłe, zimne i alkohol na pokładzie, rozrywkę, wygodne fotele, lot w nocy do Bangkoku, dzięki czemu wylądujemy z samego rana. No i generalnie komfort dużo, dużo wyższy, a przy okazji pozwiedzamy. Łącznie wyniosło nas to może z półtora tysiąca na osobę. Oczywiście da się w dwie osoby za tą cenę dolecieć do Tajlandii, ale komfort, to co otrzymaliśmy w cenie i to co zwiedziliśmy, to nasze.
Moim zdaniem było warto dopłacić.
Polecamy. Idziemy zwiedzać. Chodźcie.
Rzecz chciała taka, że nie będziemy płacili pięćdziesiąt złotych za wejście do muzeum. Myśleliśmy, że jest darmowe, no i oczywiście scebulowaliśmy i nie weszliśmy, bo w sumie aż tak Muzeum e, Kultury Islamskiej mnie średnio interesuje. Jesteśmy pod perłą, symbolem miasta Doha. Natomiast niestety źle trafiliśmy, bo perła ma sorry maintenance work.
I nie ma w niej perłowej wody. Co tam Gdańsk? Dalej dumni z tunelu do forum? Bo to jest tunel na ryneczek.
<laughs> Jakiś śmiech. Zobacz, jaka mozaika. To jest mozaika, to nie jest zdjęcie. Dotarliśmy do bazaru Souq Waqif. Podobnież jest to uliczka, w której sprzedaje się zwierzaki różnej maści. Przekonamy się. Domowe zwierzęta do kupienia. Złote rybki, złote ptaszki.
A tam są pies.
O Boże, jak ciemno. O matko, ale smaży. Jak smaży, ledwo co wytrzymuje. Oni ten bazar dopiero co otwierają, no bo jakby robi się zimniej i słońce zachodzi, więc oni te zwierzęta dopiero wystawiają, bo inaczej szybko by pozdychały w tym ukropie, co zresztą mnie wcale nie dziwi, więc przypuszczam, że tutaj handel i życie publiczne zaczyna się dopiero w godzinach mocno popołudniowych. Hmm, Jamal. Teraz jesteś tutaj, Jamal.
Aż wstyd wchodzić do tego hotelu w takim stanie.
A tu jest ten sławetny miś, który de facto wchodzi w lampę.
Na nocnych liniach dostaje się jeszcze taki dodatkowy pakiet w Katar. Skarpetki, jakby było zimno w stópeczki.
لمساعدة
Eee, no, na nakładka na oczy opaska, żeby nie wiało i nie było cię jasno. Szczoteczka do zębów.
Poczekaj, nie złapałem, o której trzydzieści
Szczoteczka do zębów z mini słodką pastą.
Klej do obuwia?
Eee, balsam do ust. Eee, zatyczki do uszu.
Chyba wszystko.
I to wszystko.
Wciąż dużo.
Dobranoc! <laughs> Dobranoc!
Dobranoc.